Tarnobrzeg Pamięta. Pod takim hasłem zorganizowano obchody 86. rocznicy wypędzenia przez Niemców żydowskich mieszkańców Tarnobrzega. Po wizycie na cmentarzu żydowskim odbył się marsz pamięci, którego zwieńczeniem było spotkanie pod Miejską Biblioteką Publiczną. To właśnie budynek książnicy był dla Żydów ważnym miejscem, bo tu mieściła się synagoga. 2 października 1939 roku wielu przedwojennych mieszkańców Tarnobrzega usłyszało, że nie ma tu dla nich miejsca. Na niemiecki rozkaz zgromadzono żydowskich mieszkańców na rynku, a następnie zabrano im wszystkie wartościowe rzeczy. Uformowano ich w kolumny i dzisiejszą ulicą Sienkiewicza pogoniono w stronę rzeki San.
Społeczność żydowska w Tarnobrzegu, to może być dla Was zaskoczenie, jeszcze 100 lat temu stanowiła większość mieszkańców naszego miasta. Na początku XX wieku statystyki mówią, że było to ponad 70% mieszkańców. Dopiero kiedy przyłączono do Tarnobrzega Dzików, przyłączono dużą wioskę, a jak wiemy, Żydzi mieszkali głównie w miastach, rzadko mieszkali na wsi. Wtedy mniej więcej ten stosunek Polaków do Żydów się wyrównał. Kiedy rozpoczęła się wojna, Żydzi stanowili w niespełna 5-tysięcznym Tarnobrzegu około 40% mieszkańców. Niemcy, wypędzając nie tylko zresztą tarnobrzeskich Żydów poza San do sowieckiej strefy okupacyjnej, w ten sposób chcieli, przepraszam za sformułowanie, pozbyć się tego problemu, bo jak wiecie, że według zapisów rasowych, według ustaw norymberskich, według niemieckiego prawodawstwa Żydzi nie byli traktowani jak ludzie.
Tego dnia Tarnobrzeg stracił bardzo dużą część swoich mieszkańców, ludzi, którzy tworzyli tkankę tego miasta, którzy tworzyli tę społeczność i często myślimy o nich jako o takich anonimowych osobach, a my właśnie tego 2 października chcemy przybliżać naszym mieszkańcom, że to byli ludzie, którzy mieszkali tuż obok, którzy tego dnia, nie wiem, rano wypili kawę, rano wstali myśląc jeszcze, co tu robić. Być może już bali się, a później dowiedzieli się, że to miasto to już nie jest ich miejsce, że ich dom już nie jest ich domem i wyruszyli w podróż, która często miała tragiczny koniec. Właściwie dla większości z nich miała, nigdy już do swoich domów nie wrócili.
Marsze pamięci poświęcone tarnobrzeskim Żydom są organizowane od kilkunastu lat. W tym roku spotkanie zostało przygotowane przez Tarnobrzeskie Towarzystwo Historyczne, Tarnobrzeski Dom Kultury oraz Miejską Bibliotekę Publiczną w Tarnobrzegu. Wydarzenie odbyło się pod patronatem Forum Dialogu.
Jesteśmy w miejscu wyjątkowym dla społeczności żydowskiej, bo stoimy na nowym cmentarzu, a w zasadzie na tym, co zostało z nowego cmentarza, bo on został w 1944 roku zniszczony. Istniał również stary cmentarz żydowski. On znajdował się przy bibliotece, tam gdzie Kiedyś był plac targowy, tam ogrodzony wysokim murem był stary cmentarz żydowski i po wyczerpaniu, że tak powiem, miejsc na pochówek Żydzi utworzyli tutaj ten nowy cmentarz. Jak widzicie, zachowało się tylko kilka czy kilkanaście macew, kilka w całości, które są takim niemym świadkiem żydowskiej społeczności.
Ten cmentarz i to miejsce, które jest tak puste i jest w nim tak niewiele śladów, też jest takie bardzo symboliczne. Ich nie ma. Została pustka, zostało takie niedopowiedzenie, jakaś tajemnica i chcemy uczestniczyć w tym procesie poznawania tej tajemnicy i mam nadzieję, że więcej mieszkańców także będzie się co roku włączało. Bardzo cieszy mnie, że młodzież coraz chętniej uczestniczy, tych młodych ludzi jest co roku coraz więcej. No i właśnie w tym także upatruję nadziei.
Przy cmentarzu znajduje się także Ohel, czyli żydowski grobowiec. Na nekropolii była również młodzież z Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika, która przygotowała krótki montaż poetycki. W tym roku była to poezja żydowskich autorów oraz wiersze jednego palestyńskiego poety. Było to swego rodzaju symboliczne nawiązanie do obecnej sytuacji geopolitycznej.
Nie płacz, malutki, jeszcze wzejdzie dla nas słońce i zagoją się rany krwią ociekające. Dzisiaj słońce zachodu wprost w oczy nam świeci. Stoimy samotni, w cierpieniu i w biedzie. Ale musimy znaleźć pocieszenie sami. To nic, że tak błyskają ostrymi nożami, że biją, że mordują. Znowu drzwi wstawimy, wyłatamy poduszki i okna oszklimy. Przyjdą znowu i znowu, jeszcze wiele razy. Ale bądźmy cierpliwi, mamy wiele czasu. Nie płacz, mały, wypłakać mógłbyś młode oczy. Naprawimy komodę i stołek. Łzy otrzyj. Odbudujemy domy przez nich popalone, znów zajaśnieją w słońcu ściany pobielone. Nie płacz, mały, nie warto, szkoda oczu twoich. Wiosna odnajdzie drogę do nas, rany zgoi. Obcięte będą na kształt konarów przegniłych ręce, które twą matkę i ojca zabiły.
Następnie przemaszerowano pod bibliotekę, gdzie znajdowała się synagoga. O przeszłości tego miejsca przypomina tablica, która znajduje się na ścianie obiektu. Odczytano relacje tych, którzy uczestniczyli w wydarzeniach z 2 października 1939 roku. Dokonali tego członkowie Szkolnego Koła Turystyczno-Krajoznawczego Turysta z Tarnobrzeskiej Prymasówki.
Ta historia to jest część także naszego dziedzictwa, naszej tożsamości, dlatego ważne jest bardzo dla nas, aby o tym pamiętać, przypominać, aby przywoływać ich historię, Ich nazwiska, aby o nich pamiętać. No i mieć nadzieję, że dzięki nam, dzięki temu, co robimy, dzięki temu przypomnieniu, być może świat staje się odrobinę lepszy, przynajmniej ten wokół nas.
Żydzi stanowili nie tylko przez wieki większość statystyczną, ale Żydzi należeli do elity tego miasta. Profesorowie dzisiejszego Liceum Tarnobrzeskiego, najwybitniejsi matematycy, poloniści, to byli najczęściej Żydzi, większość lekarzy tarnobrzeskich, prawników tarnobrzeskich to byli Żydzi. Stanowili oni elitę tego miasta. Ten marsz, który na początku, w pierwszych latach ten marsz robiliśmy od synagogi, czyli od biblioteki w stronę cmentarza. Teraz odwracamy sytuację. To też ma według mnie charakter symboliczny. Ci Żydzi z powrotem tą drogą, którą byli wypędzani, wracają z powrotem do naszego miasta.